Bibliotekarz, rozwijamy się dla Was. Zakończyły się szkolenia w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Dębicy. Na początek poruszono temat biblioterapii i bajkoterapii. Temat kolejnego spotkania to TeamUp. Na finał porozmawiano o emocjach, jak projektować i prowadzić zajęcia rozwijające kompetencje społeczno-emocjonalne dzieci.
Myślę, że wykorzystam wszystkie pomysły w pracy z dziećmi, bo bardzo dużo udzielam się w przedszkolach, w szkołach i, i na pewno mi się to wszystko przyda.
Dużo zajęć prowadzimy z dziećmi, więc emocje i temat emocji jest ciągle otwarty i ciągle, że tak powiem, aktualny, więc jak najbardziej tutaj warsztat i materiały, i wskazówki, metody pracy, więc na pewno będzie wykorzystane.
Zajęcia miały na celu podniesienie kwalifikacji zawodowych oraz zdobycie nowych przydatnych umiejętności w pracy bibliotekarza.
Dzisiejsze szkolenie było dotyczące emocji. Dorozmawialiśmy dużo na temat emocji, emocji dzieci, emocji nastolatków, emocji w ogóle, które nam towarzyszą jako ludziom dorosłym. Co z nimi robić, jak je przepracować z książką w bibliotekach. Także mamy bardzo fajny warsztat pracy, nowych, nowych umiejętności, które możemy wykorzystywać w pracy w bibliotece.
Podsumowaniem spotkań jest wyjazd studyjny. dwadzieścia pięć pań z bibliotek w powiecie dębickim odwiedzi placówki w Oświęcimiu i Krakowie. Zamiarem jest wymiana doświadczeń, przedstawienie realizowanych projektów oraz omówienie najnowszych osiągnięć. Projekt dofinansowano w ramach programu Partnerstwo dla książki dwa tysiące dwadzieścia trzy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.